Komu prezydent Duda powinien powierzyć szansę bycia premierem?
Dla Mazowieckiego.
Dlaczego Morawiecki akurat?
No ja do niego mam zaufanie i dlatego dla niego.
A Tusk zły?
A Tuska nie uważam za normalnego człowieka. On jest dla mnie niewiarygodny.
Morawieckiemu.
Dlaczego?
Dlatego, że go kocham. I PiS.
Oczywiście, że dla Tuska. Chyba rachunek jest prosty. 194 a 248. No ale on chyba, wie pan co, nie umie dodawać, nie umie odejmować.
Prezydent Duda?
Tak.
No tej opcji, która wygrała. Tak myślę.
Czyli Tusk.
Nie.
Morawiecki.
No oczywiście, że Morawiecki. Przecież Tusk nie wygrał.
Ale większość ma w Sejmie.
Ale wygrała opcja PiS.
A pani za kim jest?
Za PiS-em tylko i wyłącznie.
A Tusk czemu zły?
Tusk mnie denerwuje. Jego zachowanie, jego wulgarne odzywki to są absolutnie nie do pomyślenia, żeby polityk mógł się tak wyrażać.
Ma pan wątpliwości? Oczywiście, że dla Tuska, bo w większości jest.
Tusk.
A dlaczego Tusk?
No bo mają większość, ta koalicja ma większość i powinien Tusk zostać premierem. Człowiek ma już dosyć tamtych rządów, kiedy były wszędzie kłamstwa, oszustwa. Tylko dla swoich.
Bo dużo osób mówi, że Tusk to jest Niemiec.
No to nie <laughs> jest Niemiec, jest jak najbardziej Kaszubem, <laughs> nie Niemcem.
Tusk.
Dlaczego?
Bo lepszy jest.
Ojej, ja mam inne problemy, a to niech rozstrzygają mądrzejsze.
To ważna sprawa dla Polaków.
No ważna sprawa.
Morawiecki, Tusk.
Ja już sobie zadecydowałam, a który będzie, to okaże się, jak potem będzie Polska wyglądała.
Bo Duda powiedział wczoraj, że i Morawiecki ma mieć większość w Sejmie, i Tusk. Kto mówi prawdę? No bo dwóch kandydatów to niemożliwe.
Obojętnie, który wejdzie, to będę sprzeciw. Jak nie jednej strony, to drugiej. Będzie bieda. Będzie bieda, bo się nie rozstrzygnie nic, dopóki się nie dogadają. A jak się nie dogadają, bo się nie dogadają, to będzie bieda w Polsce.
Tusk łże jak pies. Po prostu jest niewiarygodny i dzisiaj mówi tak, jutro mówi co innego i po prostu do niego nie mam żadnego zaufania, kompletnie.
Czyli Morawiecki będzie premierem?
Według mnie modlę się o niego.
No Morawiecki jakoś inaczej liczy.
Czyli kto mówi prawdę?
No, oczywiście, że pan Tusk. Z wykrzyknikiem to mówię.
A, że powiedział, no to wiadomo, przecież dwa razy był skazany za kłamstwo. Trzecie też może być.
Chyba prezydent nie umie liczyć, bo przecież jasno wiadomo, że koalicja ma większość. Koalicja Tuska.
Bo Duda ogłosił wczoraj, że Morawiecki ma mieć większość i Tusk. Kto ma rację?
To jest gra. Gra.
Czyli Tusk wygra.
Tak jest.
A myśli pani, że Duda celowo przedłuża posiedzenie Sejmu do 13 listopada?
Nie, nie sądzę.
To chyba przedostatni termin.
No tak, ale myślę, że to potrzebny czas, żeby Z własnym sumieniem zadecydować.
Czy myśli pan, że Duda celowo opóźnia posiedzenie Sejmu do 13?
100%. Dlatego, że to jest rząd oszustów, złodziei, przekrętów i dlatego, żeby poniszczyć papiery.
Nie, nie, nie celowo. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, także myślę.
Bo tam jest do 30 dni, w ciągu 30 dni i on wybrał przedostatni dzień.
<laughs> No nie wiem, pewnie tak wyszło te dni, niedziela, nie sobota, no to może dlatego.
Ja nie wiem, czy on w ogóle myśli. No naprawdę, że nie wiem. Czy włączone ma myślenie, czy wyłączone.
Ma swoje prerogatywy i robi tak, jak uważa za stosowne.
Nie, po prostu trzyma się konstytucji. Według przepisów trzyma się konstytucji, no bo w tej chwili naprawdę nie ma przesłanek, żeby skrócić kadencję Sejmu. No bo to nic nie da.
Tak, celowo. Żeby był czas na uporządkowanie niektórych rzeczy dla tamtych poprzednich rządzących.
Myśli pan, że Duda się dogada z opozycją?
Ciężka sprawa, wie pan co, to jest człowiek niepewny. Po prostu człowiek Kaczyńskiego, a Kaczyński wiadomo jaki jest, wiadomo do czego doprowadził. Jest zresztą tego, jeżeli w nocy podpisywał dokumenty, nominacje na sędziów, co nie, no to jak to? To jest prezydent?
Będzie musiał. Nie ma wyjścia.
Musi. Musi dogadać się, bo ma większość.
Mają wyjście.
Tak.
Jeszcze tak gorzej nie będzie. Już jest tak teraz źle, że gorzej nie będzie.
Czyli dwie opcje są złe, tak?
Cały rząd jest zły. Z tego względu, że w tej chwili oni się nigdy nie dogadają. Przy tej opcji, że tyle partii jest w rządzie, to będzie tylko gorzej.